Siema widzowie, witam, witam. Witam w kolejnym odcinku projektu Admirala. Oczywiście dziękuję za wszystkie donaty oraz zapraszam na mojego Discorda, Cejownia Usizu. A dzisiaj zamontujemy sobie lampki do Admirala, bo na Discordzie było głosowanie, y, jakie lampy robimy. Do wyboru było czekoladowe, kawowe, niebieskie i złociste. Czekoladowe otrzymały najwięcej głosów, następne były niebieskie, co myślałem, że będą kawowe, a okazuje się, że kawowe były na ostatnim miejscu. Całe dwanaście głosów tylko. No ale dobra, czekoladowe też są spoko i będą dobrze też siedzieć chyba. Szyby sobie też zamontujemy i rejestracja. Rejestracja. Co do rejestracji był stworzony kanał na Discordzie. No i sporo tych propozycji było. Ale jakoś za bardzo żadna, żadna się mi nie spodobała i tak nie wiem. Na przykład spacja biznes spacja byłoby spoko. Nawet, nawet. No a tutaj o, śmiechu warte, nie wolno tak mówić. Łot też by było spoko. Ale czegoś jednak brakowało, nie? I zdecydowałem i wymyśliłem, że damy sobie rejkę GigaChat, ale zamiast i będzie jeden, bo GigaChat przez i jest zajęte. A, jeszcze zanim to coś wam pokażę, tylko jedną ciekawostkę, jak mi się uda tylko, tylko jeszcze naprawię, bo silnik dymi, silnik poddymia tego typu, patrzcie, nie, niby nigdy nic, a tu tak o, V osiem pod machą, D S D Customs. Niedawno to zobaczyłem w sumie, bo pewnie dowiedziałbym się, gdyby ktoś mi powiedział, a tak jakoś niechcący odpadła mi maska i samemu to odkryłem. Może ktoś już wcześniej to wiedział. Pewnie tak. Dobra, ale tą maskę to też możemy już naprawić. No i dobra, będziemy montować te czekolady. Zmień kolor świateł. Czekolady. No nie mam gotówy przy sobie. Dobra, teraz się uda. Dobra, przecież się trzydzieści tysięcy wypłaciłem. Eee, światła, czekolady. Montujemy. Czekoladowe zamontowane. Jak to wygląda? Jeszcze będziemy szyby montować. No tutaj nie widać tak tego na podłodze. Muszę na drogę wyjechać, żeby to było widać. Ale mamy czekolady. Jeszcze wjadą szyby przyciemniane. To myślę, że będzie jeszcze lepszy efekt. Ale tak łagodnie wyglądają póki co. Może przy tych szybach, jak wstawię szyby, to coś się zmieni. Jeszcze licznik, nie zapomnijmy, czekoladowy. Kolor, intensywność. Nie no, to jak największą. Dobra, i co? I szyby. Szyby oczywiście dwudziestki. Wstawiamy. <laughs> O, teraz to w ogóle. No zajebiście to wygląda. Jeszcze, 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 co tam? Atrapę. Czy atrapa? Atrapa dwie małe.
Tak standardowo i rejkę zamontujemy. I na dziś to by było wszystko. Później zostaną nam jeszcze silniki i baki benzynowe. Benzyny. Eee, rejestracja, o. Giga Chad. Zmień tablicę. O, super giga chad. Jak to na lampach wygląda. No i gitara jest, nie? Chyba jest w porządku. No auto jak auto, nie ma też za bardzo się spuszczać na tym, no. Wiadomo, że dotankujemy gazu. A trapa jest z tyłu, bo... Czy jest z przodu? Z tyłu, nie? Ta, z tyłu. No, to niezła benzyna. Dobra, idę po wodę zwy.
Już teraz?
What?
What?
What? No, to gdzie się resp się na Fort Carson, jak on wraca śmieciarą.
Dobra.
Ja mam, mam jedno miejsce na G.
Reakcja ekipy na Admirala? What?
A ty już wstawiłeś tam te lampy i wszystko, czy?
Reakcja, reakcja. Nie może zaspoilerować. No.
Dobra, dobra, dobra.
No.
O kurwa.
<laughs>
Nie, bo jestem ciekaw, które z tych, z tych lamp wstawiłeś rzeczywiście. Bo miałem, bo miałem faworyta, ale zobaczymy.
Jak chuj pigi. Faworyta faworyta.
Jakiego miałeś?
Nie powiem, no jak zobaczę, to powiem, czy te, czy nie te.
Okej.
Oliwki jak chuj, pozdro. E, Sis, śpisz?
No co?
Podjechać mamy.
No.
Yy, nie wiem. No, no to na śmieciarach czekajcie, muszę się
Co to są za lampy w ogóle?
Herbaty.
naprawić, bo się rozjebałem.
Bo też się naprawię.
Herbaty?
No ale chujowo, bo wjebałem szyby czterdziestki, a one tak wyglądają tylko na dwudziestkę.
Ja pierdolę. Zrobiłeś ten sam błąd co ja, znaczy w sumie ja kupiłem z czterdziestkami, więc...
Yy.
A na dwudziestkę. O kurwa.
Yy.
Ojej, kurwa!
<laughs> Co robisz, kurwa?
Ojej! Nie wypierdala!
Eee! Nie patrzę, nie patrzę.
<laughs> Jakie kurwa?
Wyjeżdżaj.
Dobra, patrz, kurwa.
To już? O kurwa.
O!
Hello.
To są złote?
Złote chyba.
<laughs> Nie.
Bo jakie to są?
Czekolady to są.
Czekolady.
Kurwa.
Czekotubka.
<laughs>
Kokiet kokieterka!
Ale niunia, wiesz?
Jest gitara. Dobra, gdzie jedziemy? Witam, Uber.
Witam Uber.
Do dupy.
<laughs>
Ej, gdzie idziesz? Co? Gdzie idziesz? Do dupy! Co?
Gdzie idziesz?
Stawiłeś już szyby?
No.
Czemu takie jasne są, kurwa?
No dwudziestki.
Ciemne są.
Co jest? Ej, ale to jest tak jak w tym, w tym Buffalo miałeś, kurwa. Tył ci przyciemniło w chuj, a boki masz ten.
No ale, no.
A to właśnie tak jest u Rocky Admirala właśnie.
Ja pierdolę.
Dół, strasznie tył strasznie przyciemnia, ale boki to tak o. A trzeba mieć dwudziestki.
Środek.
No to chuj. Zmieniasz z powrotem na dwudziestkę.
No ale atrapy nie widać z tyłu.
No.
A jest?
<laughs> No właśnie.
Jak się podobocuje, to widać, ale to strasznie kiepsko, więc nie warto.
Bo sprawdzałem sam w swoim przypadku.
Ale on zajebiście skręca. Il, ile na ten, na...
jeden osiem, czyli tak sto, sto dwadzieścia pięć, no to trzysta siedemdziesiąt pięć łącznie.
Ale nie, kasy ile.
jeden sześć.
No, od jeden sześć.
No to raczej mi starczy. Jeszcze, na, jeszcze bak będę montował.
Pokczampik. Ja bez baku akurat. Bo i tak się na L P G jeździ.
Oni, co to za bindy, kurwa, mi się puszcza.
O ja.
<laughs>
<laughs>
Error czterysta cztery.
Proszę.
Nie no.
Kiedy Bonit kupujesz?
To o kurwa.
Admirala.
A ile to kosztuje teraz w ogóle, bo ja już...
No, <laughs> nie wiem.
sto sześćdziesiąt salonowo.
O kurwa, no to bankrut.
Ja pierdzielę.
A pod maską widzieliście?
Ja widziałem.
Ta, piszę V osiem.
No, no pokaż tego.
Mocarna jest maska silnik.
Poka siura.
Kurwa.
A to się dało normalnie maskę podnieść, a ja rozjebałem.
S D Customs.
Bagażnika nie ma otworzyć. Bo jeszcze takich neonków brakuje.
S H, S H.
<laughs> Nie no.
Oj.
I chuj.
Dajesz dychę, to naprawę.
Jak na S.
Ale tu byłem wczoraj, bo tu jakieś zgłoszenie było. I było zgłoszenie, że on ma tu broń, to przyjechałem i garaż zamknął i odjechał. No to co, będę go kurwa ganiał?
Nie wiem, ja wczoraj to w ogóle odjebałem, bo kurwa idę do typa, kupuję tysiąc czterysta P P. Żeby mieć na dwa miesiące. Kurwa kupiłem i kupiłem P plus kurwa na, na miesiąc, tylko jestem pięć ka w pizdę.
A ty.
Mm.
Agent.
Dobra, tyle. Dzięki.
Luz.
Pokrzą. Dobra.
Dobra, zby.
Sound muted.
Dobra. Reakcja ekipy była. Pojedziemy może na, na salon D S D, może tam ten Admiral, Admiral. No Admiral może też stoi, może jest jeszcze Jester, bo w sumie nie widziałem tego Jestera, jak on wygląda. Tylko słyszałem, że zderzak jest inny i, i spoiler chyba. Dobra, siema. Zakaz parkowania, okej, ale stoi. No jeszcze w cabrio. dwieście dwadzieścia ka z przodu, to bardziej z przodu się zmienił. Ten zderzak jest inny, no i ten spoiler taki, no taki, jak komuś się podoba, no to spoko, komuś się nie podoba, no to też spoko. To co lubi, każdy ma inne gusta. Niektórzy bardzo chcieli, żebym dał tutaj kawowe do Admirala, niektórzy złociste. O niebieskich w ogóle tak jakby nikt jakby nie pisał, ale było sporo głosów na ten niebieski. Też fajnie by w sumie wyglądał. Ale na niebieskich miałem już w sumie Huntleya. Co tu jeszcze można podymić? Coś z nowości. A, nie byłem na bazie jeszcze w Angel Pine, yy, J R G W. Tak, J R G W, tej bazy S A M T. Yy, nie widziałem jej w sumie. I chętnie bym ją zobaczył. Widziałem tylko przejazdem, tak budynek trochę z daleka. Gdzie tam przejedziemy.
Aha. Siemanko, z tej strony B D O S dwa jeden jeden pięć. Możliwe w sumie, że bardzo późno wyjdzie ten odcinek, bo jakoś dwudziesty szósty siódmy? Kiedy jest F jeden? Tak, dwudziestego siódmego będą y, urodziny serwera. O, siódme będą, tak, siódme. Obliczyłem. Siódme urodziny serwera będą, więc może też coś się, się ujawni, jakiś odcinek sportowy, młodzieżowy, tego typu. No tutaj... A, no nieźle. Co? Czemu jeden?
A tutaj masz taki...
E, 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 chłopaki.
Co?
To jest.
Wiecie czemu zabrało mi jeden P L N, jak jechałem sześćdziesiąt ponad, przekroczyłem prędkość na fotoradarze sto dwadzieścia?
To może tylko, tylko złotówkę może miałeś przez...
Nie wiem.
Aha, nie sam.
Nie, nie wiem. No, tutaj mamy dwa hugokoptery. Wety, Patriot, Longi. O ile tych long? A nie, to nie jest long. Nie, jest też long, dobra. O! Tutaj mechanik bardzo fajny. Nie wiedziałem, że jest taki. Nie, nietypowy, nietypowe zamówienie. Można tu wejść? Nie można. Nie można niestety, no dobra. Nie no, bez mikrofonu mi się końcówka nagrała. Dzięki za oglądanie, widzowie. Przy końcu mikro przestało działać i nagrało mi bez mikrofonu. Ale dzięki za oglądanie i co, widzimy się za tydzień. Elo.